Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. W dzisiejszej relacji z MSPO 2021 będę mówił o tym, że czołgi koreańskie, które mają być spolonizowane, czy jest taka przynajmniej perspektywa, K2PL, są dalej ciągle w grze. Ciągle jest możliwość, że będą kiedyś na wyposażeniu Armii Polskiej. Ale najpierw jeszcze, jak zwykle, zachęcam do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego, a w szczególności w szeregi Wojsk Obrony Terytorialnej. A więc zakup Abramsów okazuje się wcale nie wyklucza powstania polsko-koreańskiego czołgu K2PL w programie Wilk. Tak przynajmniej ustalili moi znajomi redaktorzy Damian Radka z zaprzyjaźnionego kanału na YouTubie Broń Pancerna Świata, też wkleję ten jego filmik z tyłu o tym, i redaktor Bartłomiej Kucharski, którzy na tegorocznych targach kieleckich rozmawiali z przedstawicielem firmy koreańskiej Rotem, z generałem Lee. Według ekspertów zakup Abramsów nawet wpłynął bardziej pozytywnie na tę sprawę, bo zmusił Koreańczyków do polepszenia oferty, która według Jarosława Wolskiego, można było jego opinię usłyszeć, zobaczyć na debacie o K2PL na kanale Projekt Kampania. Zobaczę, może też mi miejsca starczy i też wkleję tutaj na końcu link do tego programu. No, według właśnie Jarosława Wolskiego ta oferta była nie najlepsza. Widać wyraźnie, że K2PL w porównaniu do K2 Black Panther, oba, o, tutaj mamy na zdjęciu czołgi w postaci oczywiście makiet zmniejszonych. Widać, że ma teraz ten K2PL znacznie grubszy pancerz, co jest odpowiedzią na sugestie grupy polskich wojskowych oglądających w Korei te czołgi. Między innymi szef sztabu był tam w Korei, też właśnie oglądał te czołgi. Wszystko zależy od tego, co będziecie chcieli, mówi generał Lee.
Koreańczycy są też otwarci w kwestii wyposażenia. Jaki ma być na przykład rodzaj optoelektroniki, czy polskie przyrządy z PCO, czy polski karabin maszynowy, koreański, czy może inny ASOP, aktywny system ochrony pojazdów. Na przykład może być, mówią, polska Obra, polskie może być przynajmniej w pewnym stopniu SKO, czyli system kierowania ogniem. Okazało się, że amunicja tutaj jest składowana trochę inaczej niż podawałem w moim ostatnim odcinku o K2PL. Podawałem te informacje za Damianem Radką, jego tutaj rok temu przypuszczeniami. A więc tak, teraz już to, co jest stwierdzone po rozmowie tutaj właśnie między innymi Damiana Radki z generałem Lee. Amunicja w K2PL składowana jest, czy będzie, tak, bo ten czołg jeszcze nie ma go fizycznie, w automacie ładowania wieży, tak jak w tej wersji podstawowej Black Panther, 16 tam jest pocisków. No i pozostałe 24 pociski, niestety nie z tyłu kadłuba, gdzie jak wydaje się byłyby najbezpieczniejsze, najmniej narażone na trafienie, ale będą znajdować się tak jak w Black Panther z przodu kadłuba, po obu stronach kierowcy, po prawej, po lewej stronie, po 12 pocisków. Jeśli będą osłonięte panelami pancernymi, to wszystko będzie ok. To właśnie zależy od zamówienia. Myślę, że takie zamówienie jak najbardziej ma sens. Według generała Lee polonizacja K2 mogłaby odbywać się w trzech etapach. Pierwsze to zbudowanie prototypu i według generała miałoby to potrwać nawet tylko 2 lata. To wydaje się tempem naprawdę bardzo ekspresowym. No ale pamiętajmy, że ten czołg w tej wersji podstawowej Black Panther już istnieje, więc tutaj tu nie chodzi o wybudowanie zupełnie nowego czołgu, ale jednak jego jakaś tutaj modyfikacja. No i poza tym Koreańczycy rzeczywiście pokazali już nieraz, że potrafią szybko pracować, tak jak propozycja BWP dla Australii. Tutaj się naprawdę Koreańczycy popisali ekspresowym bardzo tempem skonstruowania, dostarczenia tej propozycji. Drugi etap według generała to produkcja partii wdrożeniowej w Korei.
z udziałem polskiego personelu dla ich przeszkolenia. No to jest, wydaje się, logiczne. W tym czasie też trwałyby przygotowania do produkcji w Polsce. I właśnie w końcu trzeci etap nastąpiłby produkcja seryjna w Polsce. No i ona by, tak realnie patrząc, odbywałaby się dopiero od 2030. Więc dlatego no naprawdę nie dziwi ten fakt, że chcemy zakupić Abramsy i już za rok będziemy mogli mieć pierwszy batalion tych najlepszych czołgów na świecie. A jak widzimy, K2PL jest możliwość produkcji go w Polsce dopiero realnie za 10 lat. K2PL może mieć armatę 130 mm według generała Lee, ale to wymaga kilku lat prac nad przekonstruowaniem wieży, także lepiej już mieć najpierw już chociaż za 10 lat te pierwsze czołgi w tej wersji standardowej natowskiej 120 mm, a później ewentualnie też pobawić się ze 130. Koreańczycy zapraszają nadal Polskę do ścisłej współpracy nad wspólnym konstruowaniem tego czołgu i gwarantują tutaj, że Polska będzie miała prawa do eksportu. I również potwierdzają chęć pomocy w finansowaniu całego tego programu z Koreańskiego Banku Państwowego. No i oczywiście obiecują pomoc w uruchomieniu całej produkcji w Polsce. Równolegle z pracami nad czołgiem K2PL mogłyby być projektowane wozy zabezpieczenia technicznego, jak tutaj właśnie widzimy na zdjęciu, na bazie tego czołgu oczywiście, ze szczególnie dużym udziałem wtedy polskich zakładów pancernych. K2PL mógłby po 2030 roku zastępować stopniowo Leopardy. One oczywiście nie na złom, tylko do rezerwy materiałowej by poszły. I być przez pewien czas drugim typem czołgu w Wojsku Polskim obok Abramsów, które z pewnością już niedługo, na pewno do 2030 roku zastąpią w całości już T-72 i PT-91. To jest pewne, że nie tylko 250, ale przynajmniej jeszcze drugie 250, czyli razem 500, że będziemy mieli Abramsów.
W dalszej natomiast przyszłości, według generała Lee, polska zbrojeniówka może mieć poważny udział w projektowaniu, zbudowaniu czołgu czwartej generacji, nad którym już takie wstępne prace Koreańczycy, K3, czołg K3, nad którym wstępne prace tylko Koreańczycy, bardziej koncepcyjne, dlatego że według generała Lee no, taki czołg czwartej generacji naprawdę będzie wymagał jeszcze wynalezienia pewnych technologii. To jest bardzo futurystyczny projekt i technologii tak naprawdę do nich jeszcze nie ma. Jest jakaś koncepcja, ale nie wiadomo jeszcze, jak to zrobić. Także no, jak najbardziej optuję przy tym, żeby perspektywicznie Polska miała właśnie te dwa typy czołgu, K2PL, a wcześniej Abrams, i potem już też z Koreańczykami zbudować czołg czwartej generacji, no właśnie o takich bardzo futurystycznych cechach. Ok, tyle na dzisiaj.